Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie moi drodzy na moim kanale, z tej strony oczywiście MaikelB, a już w dzisiejszym materiale. Umiejętności Senny i data wydania bohaterki. G2 z Jankosem znowu dominują Worldsy. EUNE i West mogą zostać połączone. Nieprzyjemne zagranie wobec Riotu dla graczy. Przecieki na temat Lola na telefon, czyli WILD RIFT. W trakcie przerwy wczorajszego meczu pomiędzy SKT a Splyce Riot opublikowało pierwsze zagrania nowej postaci, jaką jest Senna. Jak widzicie, prezentują się one następująco. Komentatorzy, dostając drobne przecieki, wspomnieli o duszach, które Senna zbiera na swojej pasywie. Podobno ma to być ważny element, ponieważ za każdą duszę Senna zdobywa coraz więcej obrażeń. Możemy również zauważyć na tym nagraniu, że jej E wygląda podobnie co umiejętność Pyke'a powodująca zniknięcie postaci. Tak może być również w tym przypadku. Co do jej umiejętności, combo i klasy postaci. Będzie to wspomniany przez wszystkich support, tylko że zasięgowy. Coś jak rola AD carry, ale na supporcie. Kontynuując dalej, jej styl i combo wyglądają podobnie do Ewelinki. Najpierw cel zostaje oznaczony za pomocą W, którym jak widać dostaje efekt tłumu. W tym przypadku jest to w zasadzie unieruchomienie przeciwnika. Q następnie, które jest bardzo bliskie umiejętności Luciana o dalszym zasięgu i jednocześnie zdobywając zabójstwo, całe combo kończy jej RK, która, powiem wam, będzie robiła rzeź nie tylko na bocie, ale również i w całych walkach. Postać zapowiada się naprawdę ciekawie, więc nie mogę się jej doczekać, aż wyjdzie na światło dzienne. Drużyna Jankosa znów dominuje kolejne spotkanie. W ćwierćfinale gracze drużyny G2 podjęły się koreańskiej drużyny Damwon Gaming, pokonując ich w systemie BO5 3-1. Następnym przeciwnikiem G2 będzie legendarna drużyna Fakera, czyli SKT. W półfinałach SKT pokonało z łatwością Splyce również 3-1. Miejmy nadzieję, że Caps i wielu innych graczy z europejskiej formacji udowodnią, że nie są tylko mistrzami MSI, ale również idą po trofeum, jakim jest Mistrzostwo Świata. Odnośnie spotkań SKT pomiędzy drużynami europejskimi, ostatnie spotkanie zakończyło się zwycięstwem drużyny Jankosa. Miejmy nadzieję, że będzie również w tym przypadku. Europa została podzielona niewidzialną ścianą. Serwer EU zmienił się w EUNE oraz EU West, ale w zasadzie dlaczego tak ma być? Temat podejmuje jeden z pracowników Riotu, odpowiadając graczom, co stało się za taką decyzją i z jakiego powodu za jakiś czas może się to prawdopodobnie zmienić. Jeżeli ktoś myśli o profesjonalnym graniu, wybiera EU West i to jest w zasadzie fakt, który widzimy. To właśnie tam najczęściej można spotkać profesjonalnych graczy. Najlepsze jest to, że pomimo pochodzenia graczy, to jednak gracze z EUNE i tak wybierają EU West i jest to trochę dziwne, ponieważ 14 na 15 graczy biorących udział na przykład w tegorocznych Mistrzostwach Świata pochodzi właśnie z EUNE, a grają natomiast na serwerach EU West. Riot wspomina, że nie zamierza już wprowadzać takich podziałów w Europie. Nadal chce zachować regiony, by zoptymalizować chociażby ping, natomiast nie uważa, że w przypadku EU West albo EUNE tak naprawdę ten podział byłby potrzebny.
Choć obecnie nie ma zaplanowanej daty, to bardzo możliwe, że w przyszłości podział EU West i EUNE zniknie i zostanie to złączone w jedno duże EU. W 10. dniu wyzwań gracze mieli otrzymać legendarną skórkę do jednej z postaci, którą mają właśnie na koncie. Słowa mają na koncie jest tutaj bardzo ważne, bo tutaj w zasadzie zaczynają się schody. Cała społeczność sądziła, że otrzymają skórkę do postaci, którą posiadają na koncie. Niektórzy z nich specjalnie usuwali sobie dostęp do danych postaci, aby otrzymać skórkę do swojego maina, jakim jest na przykład Lee Sin. Co zrobił natomiast Riot? Poinformował graczy tuż po fakcie, że nie chodzi o pulę postaci dostępnych na koncie, tylko o wszystkie legendarne skórki, które są dostępne w grze. Od razu po tej informacji gracze dowiedzieli się, że nie ma najmniejszego znaczenia, co zrobimy na koncie, a i tak otrzymamy losową skórkę do losowej postaci. Nawet jak tego bohatera nie posiadamy, to dostajemy skórkę na stałe w warsztacie, a postać, no cóż, musimy sobie sami kupić. Ma to swoje plusy i minusy, lecz według was, czy Riot postąpił słusznie? Napiszcie proszę w komentarzu. Gra, jaką ma być Wild Rift, ma pojawić się już naprawdę niedługo. Riot nie ogłosił jeszcze oficjalnej premiery, natomiast wszystkie znaki na niebie sugerują, że albo będzie to końcówka 2019 roku, albo 2020. Z pierwszych przecieków wiemy, że sezon rankingowy zacznie się kilka miesięcy po premierze. Wild Rift przeniesie znanych bohaterów z LoLa, w sumie 40 do trybu gry, który doskonale znamy. Jeśli chodzi o system rankingowy, prezentuje się on następująco jak na obrazku. W zasadzie nie trzeba tutaj wielu wyjaśniać rzeczy, ponieważ cały ranking w zasadzie znamy z League of Legends. System levelowania w Wild Rift do tej pory zaprojektowano do 500 poziomu. Tym skromnym akcentem dziękuję, moi drodzy, za obejrzenie tego materiału do końca. Mam oczywiście nadzieję, że się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnij zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Zapraszam również do łapkowania oraz komentowania wideo. Jeżeli masz jakieś pytania, to śmiało komentuj. Jeżeli ci się podoba moja praca, to śmiało lajkuj. I zapraszam na moje social media, które macie w opisie, ponieważ tam ostatnimi czasy dosyć dużo się działo. Na razie, strzała!